Cześć chłopaki, dzisiaj zebrałam dla was kilka produktów, które na pewno was zaskoczą. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale uwierzcie mi, będzie co oglądać do samego końca. Wszystko zostanie ujawnione po piosence przewodniej.
Numer trzy. Jest to zestaw dwóch fleksometrów o długości odpowiednio trzy i pięć metrów. Taśma jest wykonana ze stali i umożliwia wyraźny i natychmiastowy odczyt skali. Łatwo się odwija i z odpowiednią prędkością nawija. Powłoka U V sprawia, że jest ona szczególnie odporna na kurz i wodę. Bardzo praktyczny mechanizm samoblokujący umożliwia zatrzymanie pasa na żądanej długości. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie. Numer dwa. Taśma miernicza została wykonana z myślą o trwałości. Jest wyposażony w gładkie ostrze oraz funkcję powrotu i zatrzymania uderzenia z funkcją zapobiegającą zużyciu. Uchwyt jest ergonomiczny. Metalowy hak umożliwia bezpieczne zawieszenie go na pasie, dzięki czemu można bez problemu pracować nawet na dużych wysokościach. Ma on długość pięciu metrów i jest produkowany zgodnie z normami U E klasy pierwszej. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer jeden. Jego taśma ma długość pięć metrów i szerokość trzydziestu dwóch milimetrów. Zapewnia wysoką widoczność dzięki powłoce z mylaru i dodatkowej powłoce pierwszych siedmiu centymetrów z odpornej na zużycie folii Blade Armor. Nowy mechanizm przycisku zatrzymania włącza automatyczną blokadę, co zapewnia lepszą kontrolę podczas zwijania taśmy. Rama jest wykonana z materiału dwuskładnikowego. W zestawie znajduje się dodatkowy duży haczyk i magnes. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.